Dzień dobry Państwu. Dziś jestem na granicy. W tamtą stronę są Czechy, a w tamtą stronę jest Austria. Jestem na trasie rowerowej Eurovelo 13, która ma nazwę Trasa Żelaznej Kurtyny. Tu te zasieki to pozostałości po tej granicy, której już dzisiaj na szczęście nie ma. A ja cieszę się z tego, że mogę tak po prostu rowerem przejechać, bo z powodu pandemii okazało się, że jednak granice nie zawsze i w dzisiejszych czasach są tak otwarte. W tej chwili są otwarte, a więc korzystam, jadę do Austrii, ponieważ też temat dzisiejszego odcinka wiąże się z Austrią i do Austrii mnie prowadzi. W kolejnym odcinku w serii Skarby sztuki w polskich kolekcjach, w projekcie Kultura w sieci, opowiem o dziele, którego wyjątkowo w tej chwili nie ma w żadnej polskiej kolekcji, a w sieci jest tylko jego przedwojenne czarno-białe zdjęcie. Tematem dzisiejszego odcinka jest obraz, który jest naszą stratą wojenną. To Walka karnawału z postem z Muzeum Narodowego w Krakowie. Niestety zdjęcie obrazu, jakim dysponujemy, nie jest za dobrej jakości. Z tego powodu nie bardzo możemy tak naprawdę datować to dzieło. Trudno też rozstrzygnąć takie kwestie jak oryginalność sygnatury. Obraz jest oczywiście zamieszczony w serwisie Dzieła Utracone, który w języku angielskim nazywa się Looted Art. To jest serwis Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. I tam, w karcie tego obrazu, jest zdjęcie i są informacje na temat techniki, rozmiaru, sygnatury i oczywiście właściciela, jakim pozostaje Muzeum Narodowe w Krakowie. Dodatkowo w serwisie Dzieła Utracone mamy także wpis o historii tego dzieła oraz o stanie badań. A poza tym obraz znajduje się także w wirtualnej kolekcji Muzeum Utracone. Zakłada się, że to dzieło Pietera Brueghela Młodszego. Słyszycie Państwo, że mówię Pieter Brueghel, chociaż pewnie wszyscy się spodziewają raczej wymowy Bruegel, bo tak najczęściej mówi się i o ojcu, i o synu. Tymczasem to nie jest wymowa tak naprawdę poprawna.
Peter Starszy początkowo podpisywał się Brueghel, ale potem zrezygnował z litery H w nazwisku i podpisywał się tylko Bruegel, co należałoby wymówić Brueghel. Peter Młodszy, jego syn, najpierw powrócił do wersji z literą H, a potem w XVII wieku przestawił U i E w swoim podpisie i podpisywał się Breughel. I to rzeczywiście, zwłaszcza po niemiecku, moglibyśmy wymówić jako Bruegel. Ale jednak Peter ojciec nazywał się Brueghel, syn początkowo także nazywał się Brueghel, więc ja mówię Brueghel i mam nadzieję, że się Państwo do tego przyzwyczają. Nasz krakowski obraz Pietera Brueghela Młodszego stanowi kopię słynnego dzieła ojca Pietera Brueghela Starszego. Ów pierwowzór znajduje się dzisiaj w zbiorach Kunsthistorisches Museum w Wiedniu. Najprawdopodobniej w początkach XVII wieku zakupił go cesarz Rudolf II Habsburg. Obraz jest z 1559 roku i przedstawia walkę karnawału z postem. Na placu przed kościołem w miasteczku stają do pojedynku personifikacje. Karnawał jest oczywiście grubasem, na głowie ma pasztet, z którego wystają kurze łapy, a w dłoni trzyma rożen z mięsem. Siedzi na beczce jakiegoś trunku, jedną nogę ma w rondlu, a dookoła wozu karnawału leżą obgryzione kości, wypite jajka oraz karty do gry. Postać otacza zgraja przebierańców, zresztą po tej stronie obrazu mamy generalnie takie balujące, karnawałowe towarzystwo, w tle są jeszcze knajpy, w których tętni życie. Z drugiej strony widzimy post. To wychudzona osoba duchowna, ubrana jak kobieta, zakonnica, ale twarz ma raczej męską. W jednej ręce ma rózgę, a w drugiej łopatę piekarską, przypominającą wiosło, a na niej leżą śledzie. Post ma na czole czarny krzyżyk z popiołu, a na głowie ul. Może to się odnosić do ula jako symbolu kościoła, ale także do faktu, że miód traktowano dawniej jako potrawę postną. Wóz postu ciągną zakonnik i zakonnica. Dookoła leżą mule oraz precle, a z tyłu podążają dzieci z kołatkami. W tej części obrazu mamy wejście do kościoła oraz hordy żebraków proszących o jałmużnę. Całościowo obraz Brueghela ukazuje nam tak naprawdę świat jako pewną harmonię sprzeczności. Sacrum i profanum mieszają się ze sobą, rozpusta i pokuta nie istnieją bez siebie nawzajem.
Świat zapełniony jest groteskowymi figurkami. To błazny, obżartuchy, pijacy, ale także niekoniecznie uczciwi żebracy oraz pobożni hipokryci. Trzeba jednak powiedzieć, że to nie jest prawdopodobnie czysto alegoryczne przedstawienie, ponieważ wiemy, że w średniowieczu i czasach nowożytnych funkcjonowały bardzo różne ludowe przedstawienia karnawałowe odgrywane w formie ulicznych spektakli, gdzie na przykład cebula i śledź walczyły z szynką i kiełbasą. Były też takie, gdzie pojawiała się księżniczka Post oraz cesarz karnawał. Konflikt między nimi miał zostać rozstrzygnięty w ten sposób, że księżniczka przejmuje władzę nad światem na 40 dni oraz dodatkowo 2 dni w każdym tygodniu. Prawdopodobnie ilustracją takiego właśnie spektaklu jest grafika Fransa Hogenberga opublikowana w Antwerpii w 1558 roku przez Hieronymusa Cocka. Wiemy także, że w początkach XVI wieku walkę karnawału z postem namalował też Hieronim Bosch. Była ona w posiadaniu Filipa II Habsburga, ale niestety zaginęła. Pieter Brueghel Starszy działał w Antwerpii, potem w Brukseli, gdzie zmarł w 1569 roku. Wówczas starszy jego syn, Pieter Młodszy, miał tylko 5 lat, a młodszy Jan zaledwie roczek. W Niderlandach bardzo często synowie przejmowali praktykę ojca, bo po prostu było to opłacalne. Za naukę w cechu i wyzwolenie na mistrza synowie rzemieślników z danej profesji płacili znacznie mniej, więc opłacało się, aby profesja przechodziła z ojca na syna. Zarówno Pieter Młodszy, jak i Jan także zostali malarzami. To było powszechne w Niderlandach, że synowie przejmowali praktykę po ojcu, no ale to nie ojciec ich uczył, bo wcześniej umarł. Ich matka też wcześniej zmarła. Chłopców wychowywała babka Mayken Verhulst, która także była malarką. I to ona prawdopodobnie była ich pierwszą nauczycielką. Niestety nie zachowały się żadne obrazy, które moglibyśmy dzisiaj z nią powiązać. Starszy syn Pietera Brueghela, Pieter Młodszy, wyspecjalizował się w tworzeniu kopii obrazów swego ojca. Wówczas kopiowanie nie było uważane za nic złego. Mówiłam w poprzednim filmie, że Albrecht Dürer, który nie życzył sobie być kopiowanym, był raczej wyjątkiem w swoich czasach. Pieter Brueghel Młodszy kilkakrotnie powielił walkę karnawału z postem. Te kolejne repliki znajdują się dziś głównie w zbiorach prywatnych, ale znany też jest egzemplarz w Królewskich Muzeach Sztuk Pięknych w Brukseli.
Trzeba przy tym podkreślić, że kopie syna nigdy nie powielały dokładnie kompozycji ojca. W każdej z nich pojawiały się jakieś zmiany w strojach postaci albo w detalach tła. Nawet jeśli wyprodukował kilkadziesiąt kopii jakiegoś obrazu, to nie były one identyczne. W przypadku replik walki karnawału z postem tych różnic jest szczególnie dużo. W kopiach syna pojawiają się postacie, których nie zobaczymy w oryginale ojca. Na przykład w prawym dolnym rogu u syna mamy zwłoki leżące na ziemi, których nie ma na obrazie ojca. Nieco wyżej u syna jest żebrak, kaleka, którego znów nie ma na obrazie ojca. A kolejna różnica to dzieci leżące na ziemi obok żebrzącej przed kościołem pary. Poza tym na wozie, który ciągnie obdarta kobieta, w obrazie syna widzimy jakąś postać. Ale to nie tak, że Brueghel syn sobie te postacie domalował. One oryginalnie były też na obrazie ojca, tylko zostały zamalowane, nie wiadomo kiedy. Prawdopodobnie ktoś uznał, że były zbyt drastyczne, ale widać je w prześwietleniach. W styczniu 2019 roku zakończyła się wystawa dzieł Brueghela w Wiedniu, która zwieńczyła wieloletni projekt badań i renowacji, a dodatkowo Kunsthistorisches Museum uruchomiło stronę internetową Inside Brueghel. Na tej stronie nie tylko znajdują się reprodukcje obrazów Brueghela w wysokiej rozdzielczości, ale także każdy obraz można interaktywnie porównywać kawałek po kawałku ze zdjęciami w podczerwieni oraz rentgenowskimi. I w ten sposób możemy zobaczyć, co w danym obrazie zostało z czasem przemalowane. Krakowski obraz Pietera Brueghela Młodszego pochodzi z kolekcji Stanisława hrabiego Ursyn-Rusieckiego, który był znakomicie wykształconym kolekcjonerem sztuki. On swoją kolekcję w początkach XX wieku zdeponował w Muzeum Narodowym w Krakowie, a w latach 30. jej część podarował i wśród tych podarowanych dzieł był także obraz Walka karnawału z postem. Do II wojny światowej dzieło było eksponowane w galerii w Sukiennicach. Niestety, 5 grudnia 1939 roku obraz został zarekwirowany przez władze okupacyjne, a dokładnie mówiąc wykorzystano go do dekoracji siedziby niemieckich władz dystryktu krakowskiego, która znajdowała się w Pałacu pod Baranami. Gubernatorem dystryktu był od września 1939 roku austriacki generał SS baron Otto von Wächter. Dzieła sztuki kradzione do dekoracji wnętrz siedziby Wächtera wybierała jego żona Charlotte, która dobrze znała się na sztuce.
Po kapitulacji III Rzeszy Otto von Wächter przedostał się do Rzymu, gdzie ukrywał się i umarł w 1949 roku. Tymczasem Charlotte razem z dziećmi po prostu wróciła do Austrii, do rodzinnego Salzburga. Niestety nie wiemy, co stało się z dziełami sztuki, które przeniosła do Pałacu pod Baranami. Z pewnością przynajmniej niektóre wywiozła, opuszczając Kraków. Prawdopodobnie zresztą część od razu sprzedała. Charlotte von Wächter zmarła w 1985 roku. 3 lata temu jej syn Horst oddał Krakowowi 3 zrabowane przez matkę dzieła sztuki. Akwarelę Julii Potockiej przedstawiającą Pałac pod Baranami, XVIII-wieczną mapę Rzeczpospolitej Obojga Narodów oraz grafikę przedstawiającą widok nowożytnego Krakowa. Co stało się z walką karnawału z postem? Tego niestety na razie nie udało się ustalić. Na koniec jeszcze muszę Państwu powiedzieć o czymś, co mnie bardzo martwi, a mianowicie o plotce, która kilka lat temu zagościła w mediach i niestety cały czas jest w internecie. Chodzi mianowicie o bardzo niefortunną sugestię, jakoby obraz zrabowany z Krakowa to był ten, który dzisiaj wisi w Wiedniu. I co gorsza, ta fałszywa informacja funkcjonuje też w serwisach angielskojęzycznych. Tymczasem oczywiście nie ma takiej możliwości. Nie tylko dlatego, że obraz z Wiednia jest tam od XVII wieku, ale przede wszystkim dlatego, że nawet po zdjęciu naszego krakowskiego obrazu widać, że są te różnice w szczegółach. U nas były te postacie, które zostały zamalowane w obrazie wiedeńskim. A poza tym zasadniczą różnicą jest sygnatura. Oryginalny obraz Brueghela ojca z Wiednia ma sygnaturę w lewym dolnym rogu na kamieniu razem z datą 1559. Widzimy tu nazwisko w formie używanej przez ojca, czyli Bruegel. Nasz krakowski obraz nie miał tej sygnatury, ale za to miał inną, umieszczoną na szyldzie karczmy namalowanej po lewej stronie. Na tym zdjęciu to jest bardzo słabo widoczne, ale udało się odczytać, że tam jest napis P. Breughel, czyli o ile ta sygnatura w ogóle jest oryginalna, to ma ona formę, jakiej Brueghel syn używał już w XVII wieku.
Cały dzień jeździłam po Austrii, ale obrazu nie znalazłam. Mam jednak nadzieję, że kiedyś się odnajdzie. A dzisiaj dziękuję Państwu bardzo za obejrzenie tego piątego już odcinka w serii Skarby sztuki w polskich kolekcjach. Jak zwykle tu na dole w opisie są linki do wszystkich dzieł, które pojawiły się w tym filmie. Ja tradycyjnie zapraszam na moją stronę posztukiwania.pl i do zobaczenia już po raz ostatni, bo w sumie filmów będzie 6, za kolejne 2 tygodnie.